Cześć, z tej strony Mikicz i w tym filmie pokażę Wam, jak grać w grę Palec Boży. Będzie to tłumaczenie zasad, którym możecie zastąpić swoje tłumaczenie komuś tej gry. Naszym celem w grze Palec Boży będzie zdobyć jak największą ilość punktów zwycięstwa, które będziemy zdobywać przez to, że będziemy mieli swoich proroków albo świątynię na wyspach. Gra będzie trwała cztery rundy, w przypadku gry trzyosobowej trzy rundy i w każdej z nich będą występowały trzy fazy. Pierwsza faza to jest faza praw, czyli dobieramy dwa prawa stali i kładziemy na planszy. I wtedy wszyscy gracze głosują, czy wybierają to prawo, czy to prawo. Jest jakaś zmiana w zasadach, która może być na naszą korzyść albo niekorzyść. I głosujemy w taki sposób, że kładziemy kciuk w górę. Wtedy chodzi nam, że chcemy tą kartę, albo kciuk w dół, że o tą kartę. I wszyscy na trzy cztery pokazujemy, którą kartę wolimy. Ta karta, która będzie miała więcej głosów, zostaje wprowadzona do gry. W przypadku remisu się losuje, chyba że ktoś gra Temidą, a ja gram Temidą, to ona zawsze wygrywa remisy, więc wtedy ta karta wchodzi do gry. Ta karta nam wprowadza, że każdy gracz dostaje jednego dodatkowego proroka. Potem jest faza akcji, czyli po prostu pstrykamy swoimi prorokami na wyspy. Jak to działa? Po kolei będziemy pstrykać po jednym. Jest moja tura, mogę go pstrykać do dowolnego miejsca z mojej chmurki, ale nie mogę go pstryknąć już poza moją chmurką. Pstrykam stąd i strzelam. Ważne, że pstrykanie to nie może być przesunięcie, tylko musi się stykać palec z in- innym palcem. I wtedy możemy pstryknąć. Jeżeli on dotyka jakiejś wyspy, to jest dobrze, bo będzie on punktował mi na koniec tej rundy. Jeżeli dotyka tego kółka, mogę go wymienić z moją jakąś świątynią i tę świątynię położyć na wyspie. A jeżeli mój prorok dotknie tego kółka na środku, wtedy mogę dostać jeden punkt zwycięstwa i plus jeden za każdą wyspę, na której mam jakiegoś swojego proroka lub świątynię, czyli na przykład za to bym otrzymał dodatkowy jeden punkt zwycięstwa, czyli dwa punkty za pstryknięcie w pępek świata. I będziemy tak grali po kolei, po jednym pstryknięciu. Będziemy mogli się też wypychać poza wyspy, żeby zabrać punkty innym graczom. Ale na koniec rundy, gdy wszyscy pstrykniemy wszystkich swoich proroków, to następuje punktacja. Punktujemy za każdą wyspę. Gracz, który ma dominację na jakiejś wyspie, otrzymuje trzy punkty, czyli ten gracz ma dominację na tej wyspie, ponieważ jest sam na niej, więc on otrzymuje trzy punkty. A wszyscy inni gracze, którzy mają obecność, czyli przynajmniej jednego proroka albo jedną świątynię, to otrzymują jeden punkt zwycięstwa. Tutaj ja mam dominację, więc otrzymuję trzy punkty zwycięstwa. Tutaj nikt nie jest na wyspie, więc nikt nie otrzymuje żadnego. Tutaj ja mam jeden żeton i mój przeciwnik ma jeden żeton, więc oboje otrzymujemy po jednym punkcie za obecność, ale nikt nie ma dominacji. Po punktacji wszystkich naszych proroków z planszy zabieramy oraz z tej płytki rezerwy też, bo tutaj trafiały proroki, które, które zostały wyrzucone poza planszę, ale świątynie zostają.
I będziemy teraz grali kolejną rundę dokładnie tak samo, czyli znowu losujemy dwa prawa i wybieramy, które chcemy. To jest na przykład, że pstrykacie swoimi prorokami, używając małego palca, więc zawsze jakieś urozmaicenie zasad. I teraz będzie zaczynał drugi gracz, który wcześniej nie zaczynał. I tak cztery rundy. Kto na koniec gry będzie miał najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa grę. Dziękuję.